A nie.
Czemu nas nie ma? Mhm. Będzie podmianka potem, czy nie?
Nie wiem. O!
Okej. Okay. I gdzie teraz?
<laughs>
Dobra, to po kolei trzeba.
Myślałem, że zejdzie z tego przycisku.
Ja też myślałem, ale zaskoczyłem sobie.
Um,
Chciałam.
Nie, proszę, Adam, nie. O, uff, okej.
ja jestem Big Brain, zostawcie mnie.
<laughs>
A, może... Hmm. No.
Nie wiem, o co chodzi, ale...
Czekaj, czekaj, czekaj. Muszę się pomniejszyć.
Jej!
Po co tam był kolejny minus?
Właśnie nie wiem.
Nie wiem.
Pewnie to można było jakoś mądro zrobić, ale...
Przechodzimy ten poziom, czy nie?
<laughs>
Ale... Ale my jesteśmy mądrzejsi niż gra.
Przechodzimy ten poziom, czy nie?
A czemu nie?
No pytanie, czy przechodzimy?
Może być.
No dobra.
Zawsze to jakieś poziomy.
No dobrze.
No dobrze.
No.
Um.
O, ja z Natalą jestem.
Mm.
Mm.
No, musisz spadać i wtedy ona musi skoczyć z ciebie.
E, chodź. No, chodź, chodź. Wejdź mi na łeb. Skacz. <laughs>
Dobra, na odwrót. Możecie na odwrót zrobić teraz.
A, nie zdążyłam jeszcze raz.
Kurde. A.
O! A!
Y-
<laughs>
Tak, musicie chyba mieć to samo.
A ja myślę, że musi być strzałka w górę, żeby jechać.
To możliwe też. Mm.
A, a, a. No.
No na jednym nie pojedziecie.
<laughs> Dlaczego my? O nie, to jest ciężkie. Jej!
Okej, to było dość ekscytujące.
Intensywnie.
Tak. Uuu,
Oj.
Mm.
ale fajny poziom. O nie!
Mm.
O nie!
Coś tam.
Mm.
<laughs> Co się stało?
No. W sumie nie było takie trudne.
Aha.
O!
Nie było takie trudne.
No.
Mm. O. O, pierwszy raz będę z Natalą.
No.
I radzę tam spadać.
<laughs>
Mm.
Bo to...
O.
I nie będzie.
O nie.
Ale ciężko przeskoczyć czegoś, czego... O Boże.
Nie.
Nie. Jak tu przeskoczyć to? Jak?
Skocz na, skocz na tą platformę i po prostu jest.
A?
<laughs> Chcesz mnie zabić? <laughs>
<laughs> No, może. <laughs> Hej.
Pomocy! Zabijesz się ode mnie.
<laughs> Ale stanęłam na jednym pikselu.
Oj, oj. O.
No zejdź ze mnie.
<laughs>
No pewnie w dobrą stronę szłyście, ale musicie jedna na drugą pewnie skoczyć, czy coś takiego. Albo pchnąć.
Nie, nie, nie.
To tu platforma była.
Eee.
Dobra, to... Nie, to jest pajacerka kompletna z tym trybem ciemnym.
Jak tutaj mam?
Pomóż mi. No co idzie?
Na pewno z Natalą musisz.
No, idź i bierz klucz. No.
No, wy obie musicie.
Oj. Dawaj.
Tutaj pewnie kwadraciki są co, co jeden ten.
Jak?
A i próbujcie skakać.
Aha. <laughs>
Musisz wracać.
Pomocy!
No wiesz ty co. Ciesz się, że po ciebie wróciłam. No. <laughs> Nie próbuj. Oj.
Chyba tak zrobię.
Linijkę? Chodź. Aha. No leć. No.
Chodź do mnie.
Gdzie?
<laughs>
Teraz ty skocz. Ja się boję.
No dawaj, idź. No, hop.
Jej!
<laughs> Wow.
<laughs>
Dokładnie.
I Z.
Teraz E.
A?
Porwałem Adama. Idziemy.
A, a ja myślałam, że ja jestem fioletową. Mnie weź. <laughs>
Pobierzcie mnie jeszcze.
Jak?
Dlaczego ja nie mogę strzelić?
Którym? O, dobra.
E. E się strzela.
Wypuść mnie!
<laughs>
No wiecie co.
Wiesz.
Jak wypuścić? Halo.
<laughs> No co wy sobie?
Dobra, idziemy.
<laughs>
No, wskakuj Adam. A Boże, nie Adam.
Czekaj, a możemy w ogóle być w jednym tak jakby pistolecie? Ja porwę kogoś, ktoś porwie mnie.
A...
Natalia porwie mnie. Dasz radę? Jo!
<laughs> O nie!
Czemu klucz tam jest?
Dobra, można. Chodź. Podnieś mnie. No podnieś mnie!
No próbuję! Chodź tu.
Czekaj.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Wypuść nas.
Jak klikam E.
No nie, dla impostora najgorszego daliśmy
Mamy strzel w coś.
Ale, ale ja mówię po...
teraz zadanie.
O! Musisz w ścianę uderzyć.
Tak.
No.
A ty mówisz, że ja impostoruję.
Dobra, chodźcie. No.
<laughs>
Mm.
No co wy robicie?
Nani the fuck.
Dobra. Osoba, która ma klucz, idzie. I, i nas, nas porywa.
Sayonara.
Adam, strzel we mnie.
<laughs>
Strzel w Adama. Nie! Dobra, nieważne.
Ej, ale ten tryb akurat fajny jest. Podoba mi się.
Dziwne. Dziwne.
On zabawny.
Teleportowało mnie.
Skoczyłaś na Adama i Nie, bo skoczyłaś na Adama.
Mój internet umarł. No przestań mnie ciągnąć.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ale nas musicie wciągnąć. O!
O mnie zapomnieliście.
Co robisz?
Jak jesteście na sobie, to mocniej pociągnie.
<laughs>
<laughs>
A mogę wam zaufać?
Tak.
Weźcie mnie, puśćcie!
O nie.
Adam!
Adam, skacz, skacz.
Nie mogę.
Adam!
Nie. Kurde.
Ta gra zaraz zakończy przyjaźnie.
O nie.
O.
<laughs>
Zupełnie nie mam pojęcia dlaczego. Dobra. Możecie przestać mnie przyciągać.
Adam, przerzuć mnie na drugą stronę.
Możesz mnie puścić?
No.
Okej.
Ej, czuję się...
Zabierzcie mnie od niej! <laughs> Ja myślałam, że już.
No idź.
No, kurde. Okej.
O nie.
Zostawiamy, zostawiamy.
No nie.
Ciągaj mnie, ciągaj mnie, to nie będzie impostorem.
Ale
O, ty nie wskoczyłaś.
nie mogłam.
Nie może skakać.
A.
Dlaczego?
O Jezu. Przepraszam.
Adam ma dość.
Nie, ty. Ale ty się przyciągaj.
Aha.
Mam, on znów to robi.
<laughs> Zabiorę ją, Patryk, bierz Adama.
Dobra.
Dobra. Teraz jak to zrobić, żeby się nie wywalić głupio?
Nie, czekaj. Adam, odsuń się. Nie. Już. Nie, nie, nie. No. Nie.
Czemu mi nie...
Ale ty miły, Patryk.
Ja pierdzie... Nie, nie, po prostu nie.
Ja nie wiem, jak działa magnes, zaniesią mnie to zawsze.
Dobrze, dobrze. Dobrze, to ja idę przyciągać wszystkich, bo ja się...
<laughs>
Dobra.
O nie.
Water kick Natala.
<laughs>
Adam, ciągnięcie.
Adam.
O Boże, jak nie...
Ola?
<laughs> Natala.
Dlaczego?
Co się stało?
Po prostu wbiegłaś.
Impostorzy.
Ja nie.
<laughs> O nie.
Będziemy odhaczoną tą grę i nie wracajmy do niej, proszę.
O kurde.
Co to robi? A, to podskakuje. What?
No.
Śmierć.
No ja mam. Nie skakać. Iść w prawo. Idź w prawo. Chyba muszę zrzucić, co? No. A! Idźcie.
Nie wiem.
Dobra, czekajcie. O, możecie iść skoczyć. Gorzej, że teraz... Czekaj. No.
Co to robi w ogóle?
Nie wiem, u mnie się tak strasznie ta skrzynka baguje. Skakuje na kogoś i nagle spada.
No bo my zrzucamy ją z siebie.
A po co?
Yy, wiem co, wiem co, wiem co.
Popchnij ją tu.
Wiem co, tak. Dobrze. Już idę to zrobić.
Dziękuję.
Tylko pójście tam Natala na ten klocek.
Właśnie, możemy się za tym schować.
Ja nie wierzę. Dobra, co ja mam zrobić? Zepchnąć tam wam tą skrzynkę?
Tak.
Mhm. I na nim stanąć.
Od nas po lewej stronie, żeby była. Dobra, kto idzie pierwszy? Dobra, podsuń się tu z tym klockiem. Podsuń mi tu klocek.
A, w tym sensie, dobra.
Kocz. Podsuń się na tala. Adam musi zebrać klucz.
No ja nie mam klucza.
Boże, udało się.
No widzę, dostanę przez tą grę.
<laughs>
Och, wait, I have it.
O.
O Boże.
Trzeba iść. Mm.
A nas ściana zabije!
Ten wiatrak do czegoś był, czy?
Oj, a nie, jednak nie.
Jakaś ściana.
O kurde, tu wiatrak jest.
Nie, myślałam, że ten...
Um. No nie, spycha mi wiatrak.
<laughs>
Jest to dość problematyczne.
Mm.
Ja pierdzielę. Ten wiatrak nie pomaga.
No nie.
Dobra, uff.
Jej! I co teraz?
Możemy wracać.
A, zawracamy.
Tam były drzwi.
Mhm.
Mam nadzieję, że tam laserka nie ma pod koniec.
Um. A jak ostatnia osoba ma prze... Ha.
O. Jak przeskoczyliśmy wcześniej, to ten... O.
Nieważne.
Clear.
Jeszcze tylko dwa poziomy i koniec tej gry.
Mm.
Mm.
Nie.
Jak też
<laughs> Utknęłam. Nie miałam jak...
Zresztą moja wina. Zaklinowałem wszystko swoim tłustym dupskiem.
Nie no. Mogł, mogłam się cofnąć. Twoje tups, <laughs> tupskie, tłuste dupsko nie jest winne.
nie warto lecieć na samym przodzie.
Ja nie leciałem na samym przedzie, tylko w połowie.
Kurde, to się porusza.
No.
No. Na tym polega to... <gasps>
Wzięliśmy go.
O nie! Przepraszam.
Ale Adam nie chciał go wziąć.
Walnąłeś się w puszko.
Co? Ja próbowałem, ale nie doleciałem.
Oj.
Adam.
Nienawidzę tych poziomów. Tych z lataniem, bo ja, ja na nich się... Ja na nich się zsuwam wybitnie już po prostu. No, co?
Za nisko byłeś.
Czemu ja umarłem?
Za nisko byłeś.
Ale ja byłem w po... Ja nawet nie dotknąłem bloku.
O nie!
Wiecie co? Pominimy sobie ten poziom jakimiś komendami, bo ja ze swoimi stu dwudziestoma M S-ami średnimi, sorry, sto trzydziestoma.
Jak, jak ty teraz zginąłeś?
No, nie wiem właśnie.
Ja nie wiem, ja u mnie nie dotykam ściany i po prostu umieram. Jak ja się sunąłem właśnie po ekranie.
Nic zniknął, Adam.
Gdzie ja byłem?
Nie wiadomo, ale zniknąłeś.
Wiecie co, ja... Ej, teraz mam dwieście stałego pingu.
Mm. Mm.
<laughs>
Ja nie wiem, co się dzieje.
Cudowne.
Ja mam dwieście pingu. Proszę, ukończmy to już.
Nie, leć do góry.
<laughs> Dobrze. Cześć, Adam.
Adam.
Zlagowało mnie.
O nie. Żeby go nie zlogowało w drugą stronę, proszę.
Adam. Adam.
Dobra, pilnujmy Adama, żeby go nie zlogowało w drugą stronę.
<laughs> Zróbmy mu ścianę.
Dobra. Kopiemy go.
Nie mogę wejść. O, dobra.
Jej.
Ja nie. Te poziomy, co są takie... Mm-mm.
Nerek.
Mm-mm.
Pamiętam, jak przez slajma skakałeś tyle czasu.
O kurczę.
O Jezu.
Nie, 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 po prostu no nie.
<laughs>
O kurczę.
Mi się postać zapada w ścianę co chwilę.
Patryk!
Mm.
To tak jednak nie trzeba było robić.
Mm, mm, mm. U.
Nie, slimy, znowu, again, slimy.
mister Slime. <laughs>
Dlaczego ta gra mnie nienawidzi? To jest... Yy...
Uwaga na slimy.
Są dwa. Uważajcie.
Nie! Aha?
<laughs> Jak cię to zabiło?
Nie wiem. Mów, że ja w ścianie dostaję. Jakoś śmiesznie. To jest nie na...
Adam umiera na dwa sposoby przynajmniej.
Ała! Żebra mi się wbijają.
Albo to co...
Ała.
Za daleko stanęłaś.
A ty, Patryk, jak to hostujesz, to jaki masz ping?
pięćdziesiąt.
Ja mam pięćdziesiąt też.
Czy minimum jest pięćdziesiąt pięć czy coś.
Z moim... Z moim...
<laughs>
<laughs> Ja kliknąłem ten przycisk od razu, jak dobiegłem, ale to... Co? Nie. <laughs>
To jest dobrze.
Tym razem trafię.
<laughs>
Najgorsze jest to, że nie wiem, kiedy ja źle coś zrobię, a kiedy to po prostu mnie... Czemu to...
Adam?
Uważajcie.
What?
Adam!
Adam!
O nie!
Adam umarł.
<laughs>
Wywaliło mi neta. Jestem.
Wiesz o tym, że mnie zabiłeś.
Tak było.
Zmiażdżyło mnie o trampolinę, bo stałeś na mnie.
I nie mógł.
<laughs> Przepraszam.
Nie mógł przeskoczyć. I ciągle było Adam, Adam, zejdź, Adam!
Nie chciałem, ale mi ping podskoczył do dwóch tysięcy. Ja myślałem, że coś nie
O
Nie.
działa.
nie!
No bo ja blisko krawędzi stoję, jak jestem tam pierwszy.
No.
Ja idę na końcu. Bo jak się coś spieprzy, to... <gasps> No to czemu mnie popchnęłaś?
Jak ja się...
U mnie stałaś i nagle mnie popchnęłaś, tak po prostu. Tak zagrodziłaś mi drogę.
Ja nic nie zrobiłam.
O kurde, za wcześnie skoczyłem, Boże, nie moja. A, teraz ja zjebałem.
A to jest ostatni poziom. Nie denerwujmy się.
No.
Teraz wszystko pójdzie z górki. Na przykład z górki możemy pójść my, kiedy się sturlamy na ryj swój.
Na pazurki. Z górki na pazurki, z górki na pazurki.
No nie, najgorsze. Slajmy. Nie mogę wskoczyć!
<laughs>
Tak.
Żyję?
Nie.
Już nie.
Rep Enea, najgorszy internet.
Nie możecie zakończyć umowy?
A nie, Eden. Eden. Czy Enea?
Eden.
Co?
Nie możesz zakończyć umowy z tym?
E, nie mamy innej możliwości.
I.
W sensie to jest jedyny albo światłowód, tylko że do nas się nie da światłowodu przekopać.
No. Mówiłeś.
To się przeprowadź.
O Boże.
Don't push.
Adam, wejdź!
Nie mogę.
Adam. Adam? <laughs>
A wy mnie słyszeliście?
Tak.
Tak.
A, dobra.
Mm.
Dość. Dość tej gry. Nie grajmy już w ogóle w tą grę.